Cześć! W dzisiejszym filmie dowiemy się, jak stworzyć proceduralnie generowane budynki, poświęcając na to dosłownie 2-3 minutki. Po prostu będziemy modelować i ekstrudować jednego cube'a, taką wielką kostkę, i na tej podstawie cały budynek będzie generowany automatycznie. Zaczynamy. Na samym początku przejdź w link podany w opisie. To jest strona Gumroad, z której będziemy mogli pobrać ten dodatek. Ten dodatek nazywa się Buildify i jest zrobiony całkowicie w Geometry Nodes. Najważniejsza rzecz, jaka tutaj jest, to jest ta linijka. Upewnij się, że używasz Blendera 3.2 lub nowszego. Wszystkie starsze wersje, czyli 3.0 czy 3.1, nie są wspierane. Żeby to pobrać, przejdź tutaj z prawej strony, wpisz 0 i kliknij I want this. I wtedy po prostu dostaniesz link do pobrania tego projektu Blendera. Gdy już go otworzysz, zobaczysz takie coś. I to jest właśnie nasz budynek, który będziemy generować. Ten budynek, który tutaj widzisz, jest całkowicie wygenerowany z tych elementów, które znajdują się tutaj po prawej stronie. Jeżeli nie widzisz budynku, to znaczy, że prawdopodobnie masz starszą wersję niż 3.2, więc zaktualizuj Blendera. I w tym wszystkim chodzi tylko o to, że jak klikniesz sobie na ten budynek, przejdziesz do trybu edycji, czyli wciśniesz klawisz Tab, teraz wybierzesz tryb Wireframe, to będziemy mogli zaznaczyć tutaj krawędzie tego budynku. Powiedzmy, że zaznaczymy tą krawędź. Teraz przejdę znowu do Material Preview, kliknę E, X, żeby ekstrudować w osi X i tym sposobem mamy nowy generowany budynek. Teraz możemy sobie zaznaczyć tą krawędź tutaj, E, Y i przeciągniemy tutaj. I cały budynek wrzuca wszystkie te rzeczy, które mamy tutaj z prawej strony, na ten właśnie budynek. I na tej podstawie generuje to, co widzimy tutaj. I to jest w sumie wszystko. To samo poruszaliśmy na jednym ze streamów, które prowadzimy na tym kanale. Link do nich znajdziesz w opisie. No i teraz, jeżeli umiemy już wygenerować taki budynek, to fajnie by było wrzucać tutaj jakieś własne obiekty. Bo tak jak widzisz, to są wszystkie obiekty, z których składa się ten budynek. Jeżeli ja bym sobie wziął na przykład tą ścianę tutaj, wcisnął Tab, zaznaczył jedną ze ścian w niej i wyekstrudował do przodu, to zobaczysz, że wszystkie te ściany tutaj również zostaną wyekstrudowane. Po prostu te rzeczy, które są tutaj, pojawiają się tutaj z lewej strony i z nich jest generowany budynek. Tylko w jaki sposób możemy to zmodyfikować, żeby wyglądało tak, jak byśmy chcieli, żeby wyglądało? Bo nie tylko o kształt nam chodzi. Jeżeli byśmy chcieli zmodyfikować wygląd tego budynku, czyli na przykład nałożyć inne tekstury na te ściany, będziemy musieli zaznaczyć jedną z takich ścian, przybliżyć się do niej wciskając tyldę View Selected. Teraz patrzymy tylko na tą ścianę. Przechodzimy do zakładki Shading i tutaj będziemy musieli wrzucić tekstury, które nas interesują. Jeżeli nie wiesz, jak działają tekstury w Blenderze, to odsyłam Ciebie do poradnika w opisie i w karcie z prawej u góry. Teraz na szybko przerzucę te tekstury. Wszystkie tekstury, które tutaj są, znajdziesz oczywiście na moim Patronite i możesz je również znaleźć na stronie 3dassets.one. Przeciągnąłem wszystkie tekstury i zwyczajnie podłączam tak, jak to zawsze robimy.
No i to już powinno działać. Wygląda całkiem fajnie. I jeszcze w tych innych ścianach tutaj musimy się upewnić, że są rozłożone poprawnie. Całkiem możliwe, że spotkasz się z czymś takim, że ściana będzie wyglądała na przykład w ten sposób, że wszystko będzie takie rozjechane i nie za bardzo będzie wiadomo, jak do tego podejść. Żeby to naprawić, wystarczy, że przejdziesz w tryb edycji klawiszem Tab, naciśniesz na jedną z takich ścian, Ctrl L, zaznaczy się wtedy wszystko, U, Smart UV Project. Wtedy Blender wygeneruje nam siatkę tego obiektu. Już jest zdecydowanie lepiej, tylko no trochę za duże są te cegły. Przejdźmy tutaj do UV Editing. Tutaj jest nasza siatka UV. I znowu, jeżeli nie rozumiesz i nie wiesz, o co chodzi z siatką UV, sprawdź film w karcie z prawej u góry i w opisie tego filmu. Ta siatka tutaj to jest przedstawienie w 2D tego, co widzimy z prawej strony. Więc jeżeli najedziemy tutaj myszką, wciśniemy S, 2, Enter, to przeskalujemy tą siatkę dwa razy. Czyli sprawimy, że siatka będzie większa, co doprowadzi do tego, że te cegły staną się mniejsze. I o to nam właśnie chodziło. Tym sposobem mamy trzy ściany oteksturowane. I teraz, tak jak widzisz, automatycznie one pojawiły się tutaj na naszym obiekcie. Super sprawa. Jeszcze dodatkowo możemy dorzucić inne obiekty, które mają się generować na tym budynku. Przygotowałem sobie takie dwa. Wcisnę Alt-H, żeby pokazać moje ukryte obiekty. I tak jak widzisz, mamy tutaj tabliczkę pltutors. Tutaj była tabliczka Blender, więc ja ją po prostu wziąłem i przerobiłem na takie z innym logiem. Ona jest tutaj z prawej strony w hierarchii Street Sign B001 i chciałbym, żeby ona również generowała się na tym budynku. Jak to zrobić? Wystarczy, że klikniesz sobie na taką tabliczkę tutaj, najedziesz tutaj z prawej strony na outliner, może powiększmy to trochę, i wciśniemy kropkę. Teraz pokazało nam, że Street Sign B, czyli ta tabliczka, która jest aktualnie zaznaczona, jest w kolekcji Details First Floor. Więc jeżeli klikniemy sobie na tą tabliczkę tutaj, czyli tą z pltutors, przeciągniemy i wrzucimy właśnie do tej kolekcji Details First Floor, to wtedy nasza tabliczka powinna pojawiać się na obiekcie, tak jak widzisz tutaj. Automatycznie ona będzie generowana. Tab, zaznaczymy krawędzie tutaj, G, X, przeciągam i tabliczki pojawiają się na ścianach. Tak samo możemy zrobić, dodając tutaj na samej górze jakieś anteny. Mam tutaj taką antenę przygotowaną. Wygląda w ten sposób. Link do tej anteny również znajdziesz w opisie tego filmu. Teraz przelatuję myszką tutaj na prawą stronę, znowu wciskam kropkę na klawiaturze numerycznej i ona się nazywa Main 006. No to teraz sprawdźmy, gdzie moglibyśmy wrzucić tą antenę. Kliknę sobie na tą wielką tutaj taką antenę i jest tutaj z prawej strony Rooftop Details Large. I jest jeszcze Details Medium i Details Small, czyli to są te małe detale na dachu, średnie detale i duże detale. No to wybiorę naszą Main 006 i wrzucę na przykład do dużych. Zobaczymy, czy coś się pojawiło. Nie pojawiło się nic. No to może wrzucimy teraz do małych.
I proszę bardzo, niektóre z tych kominów, takich małych tutaj kominków, zostały zastąpione naszą anteną. Teraz możemy do woli dopasowywać to, jak ta antena powinna wyglądać, albo oczywiście dopasowywać kształt tego budynku. Czyli zaznaczam budynek, tab, zaznaczam jeden z wierzchołków i przeciągam w bok. I teraz w zależności od tego, jaki kształt nadamy temu budynkowi, tak właśnie będą te anteny się generowały. W sumie jedyne, na co musimy uważać, to przy ekstrudowaniu tego budynku, żeby on zawsze szedł tak płasko. Jeżeli mamy zaznaczoną sobie tutaj tą krawędź i teraz wcisnę G i nie zaznaczę, żeby budynek szedł tylko w osi Y, tylko będzie szedł we wszystkich, to tak jak widzisz, dodatek trochę głupieje i nie za bardzo wie, jak podejść do tego, żeby wygenerować taką ścianę na skos. Dlatego najlepiej G, Y i przesuwać w tym kierunku. No i jeżeli masz jakieś swoje obiekty, którymi byś chciał zastąpić te ściany tutaj, to nie ma żadnego problemu, żeby je podmienić. Po prostu jak jest ta ściana, wyciągasz ją z kolekcji, wrzucasz do kolekcji swoją ścianę, zaznaczasz budynek, przechodzisz do zakładki z modyfikatorami i tutaj możemy dopasować sobie wielkość tych poszczególnych ścian. Czyli jeżeli zwiększę tą przedostatnią wartość, to tak jak widzisz, zrobią się takie przerwy. Czyli tego się używa po to, jeżeli byś miał szerszą ścianę, to żeby wszystkie się zmieściły. I tak samo ostatnia wartość sprawia, że zwiększasz wysokość tych ścian. No i tą wartość jeszcze można dodatkowo wykorzystać, żeby stworzyć pewnego rodzaju animację składania się tego budynku. Jeżeli sobie wyłączę tutaj ten podgląd, to teraz mogę stworzyć coś takiego. I jeżeli my to teraz zanimujemy, klikając tutaj z prawej strony, to możemy dostać bardzo fajną animację spadania ścian na sam dół, odbija się i mamy pełen budynek. Myślę, że naprawdę fajna sprawa. No dobrze, ale to jeszcze nie wszystko, co potrafi ten addon. Możemy generować sobie nieskończoną ilość takich budynków, albo duplikując go, albo dodając nowego plane'a, przenosząc gdzieś w bok i teraz tutaj dodając modyfikator Geometry Nodes i w tym miejscu modyfikator budynek. Teraz dostaliśmy coś bardzo dziwnego, taką wieżę, ale to dlatego, że gdy przejdziemy w menu N, to zobaczysz, że mamy niezatwierdzoną skalę. Zawsze twój obiekt, który będzie generował budynek, musi mieć tutaj 1, 1, 1. Żeby to zrobić, wciskasz Ctrl A i wybieramy Scale. No i teraz mamy budynek i możemy znowu sobie zaznaczać tutaj ściany i ekstrudować je do woli. Ale tak jak mówiłem, to jeszcze nie wszystko, co możesz stworzyć tutaj używając tego dodatku. Możemy jeszcze tworzyć prawdziwe miasta. Usunę te niepotrzebne rzeczy, zostawimy tak. Jeżeli chcielibyśmy odtworzyć faktyczne, realistyczne miasto, które już jest gdzieś na ziemi, to będziemy potrzebować włączyć nowego Blendera. Uruchomiłem nowe okno z Blenderem i teraz będziemy musieli wrzucić tutaj nowy dodatek, żeby generować prawdziwe miasta. Przejdziemy jeszcze na stronę tego Buildify i tutaj jest coś takiego jak Blender OSM Addon.
Gdy na to klikniemy, to będziemy mogli pobrać dodatek, który nam faktycznie generuje bardzo proste obiekty z trójwymiarowych map. Jeżeli to ściągniemy, to wchodzimy w Edit, Preferences, Addons i w tym miejscu wpisujemy OSM. I jeżeli okaże się, że poprawnie go zainstalowaliśmy klikając tutaj Install, to pojawi się tutaj na liście. I tutaj tylko musimy wskazać ścieżkę, w której będziemy przechowywać jego pliki tymczasowe. Gdy to zrobione, klikamy Zamknij. Teraz wciskamy klawisz N na klawiaturze. Z prawej mamy coś takiego jak OSM i w tym miejscu wybieramy Select. Otworzy nam się przeglądarka z widokiem całego świata. Możemy przybliżyć się tutaj na przykład do Poznania. Podjedziemy tutaj, o, i teraz kliknę ten przycisk z lewej strony i wybierzemy sobie obszar, który chcemy odtworzyć w Blenderze. Powiedzmy, że coś takiego. Teraz klikam Copy z lewej strony, minimalizuję to. Tutaj wybieramy Paste, żeby nam wkleiło. To możemy zaznaczyć, możemy tego nie zaznaczać, tutaj nie ma za bardzo różnicy. Najbardziej chodzi nam o to, żebyśmy generowali obiekty 2D, bo na podstawie tych obiektów 2D wygenerujemy sobie nasze budynki. Gdy to jest kliknięte, jeszcze musimy przejść do sekcji Geometry Nodes tutaj na dole i wskazać folder, w którym jest nasz projekt tamtego Buildify. Ja go miałem na pulpicie, więc wybieram ten folder. Tutaj, gdzie jest name, wybieramy building, bo chcemy generować budynek i to wszystko, co musimy zrobić. Teraz wystarczy, że klikniemy import i poczekamy chwilę. No i właśnie tym sposobem dostaliśmy wygenerowany obszar Poznania, który zaznaczyliśmy na tamtej mapie. Tak jak widzisz, jeżeli przybliżymy się tutaj, to mamy też te tabliczki Blender, ale mamy też te nasze tabliczki, które wrzuciliśmy wcześniej, czyli te pltutors, które tutaj są. Dostaliśmy również bonusowo wszystkie drogi, które tędy idą, więc teraz tylko troszkę je uszczegółowić, dodać jakieś drzewa, postawić tutaj samochody i mamy faktyczny wycinek miasta bezpośrednio w Blenderze, nie robiąc praktycznie nic. Wszystko zostało wygenerowane automatycznie z bloczków, które daliśmy mu wcześniej. Super sprawa. Ciekawi mnie, jak to wykorzystasz. Daj znać na Discordzie.